Istniejący od prawie sześciuset lat Krotoszyn położony jest w południowej części województwa wielkopolskiego, na granicy między Wielkopolską a Dolnym Śląskiem. Krzyżują się tutaj dwa równorzędne szlaki komunikacji kolejowej i drogowej – Gniezno-Wrocław oraz Łódź-Zielona Góra. Zamieszkała przez czterdziestotysięczną społeczność gmina jest jedną z lepiej rozwiniętych gospodarczo w Wielkopolsce. Decyduje o tym dobre zaplecze infrastrukturalne, drogi, kanalizacja i gazyfikacja. Przedsiębiorczość mieszkańców zaowocowała rozwojem firm usługowo-handlowych i przemysłu maszynowego, budowlanego, drzewnego, spożywczego, farmaceutycznego, tekstylnego, wyrobów parafinowych oraz opakowań z tworzyw sztucznych. Zagraniczny kapitał reprezentowany jest przez firmy z Niemiec i Holandii. Samorząd popiera lokalną przedsiębiorczość, oferując podmiotom gospodarczym system zwolnień z podatku od nieruchomości. Na nowych inwestorów czeka nieruchomość gruntowa o powierzchni blisko czternastu hektarów z przeznaczeniem przemysłowo-magazynowym, włączona do Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Investpark. Aby przedsiębiorca mógł skorzystać z ulgi w podatku dochodowym, konieczne jest przeprowadzenie inwestycji wartości minimum sto tysięcy euro. Podmiot, który spełni warunki obowiązujące przedsiębiorców w strefie, zapewni swojej firmie dobre warunki do rozwoju inwestycji, a mieszkańcom Krotoszyna nowe miejsca pracy. Krotoszyńska podstrefa liczy prawie pięćdziesiąt hektarów. W jej skład wchodzi też trzydziestosześciohektarowy teren firmy Mahle Polska. Krotoszyn to miasto, w którym warto inwestować.